Drogi byczku, droga byczko, widzisz już karty przygotowane dla Ciebie na ten tydzień. Wyjątkowo są dwie, od wtorku do piątku, od szesnastego do dziewiętnastego listopada. I lewa karta tak bardziej na wtorek, środę, a prawa tak bardziej na czwartek i piątek. No i co? Król mieczy. To jest dojrzała energia y, emocjonalna, męska, ale niekoniecznie jeśli jesteś kobietą, to też po prostu może taki pierwiastek męski masz w sobie. To jest taki rodzaj osoby, która jest z pozoru bardzo, bardzo szorstka i może się wydawać wręcz oziębła, ale przy bliższym poznaniu jest taka mięciutka w środku. No ale ten król za chwilę dobędzie miecza, więc mamy tu sytuację, że to jest też osoba, która czasami coś powie, zanim pomyśli. Naprawdę świat nie chce wiedzieć wszystkiego, co myślimy. Ludzie również nie chcą wiedzieć wszystkiego, co o nich myślimy. Może brzmieć banalnie, ale naprawdę, gdybyśmy się wszyscy do tego stosowali, to świat byłby milszym miejscem. No i jeszcze mówi się troszkę o tej postaci, że mogą być problemy z kręgosłupem, więc, bo to mieczowa energia. Więc drogie byczki, dbamy o higienę. Jeśli mamy pracę siedzącą, robimy przerwę raz na godzinę, pięciominutową, bez względu na to, czy jesteśmy szefem, czy podwładnym. Nie wiem, jeśli jesteśmy na telekonferencji, nawet na wideokonferencji, zachęcamy innych, żeby też wstać chociaż na minutę, dwie. Nasz kręgosłup naprawdę nie jest przystosowany do tego, żeby siedzieć osiem czy dziesięć godzin dziennie. Nie zostaliśmy tak zaprojektowani. Tu genetyka się kłania. No ale co ja Wam będę mówić? Nie znam nikogo powyżej trzydziestego roku życia, kto nie przeszedłby już jakiś problemów z kręgosłupem. No i rozgadałam się. Karta po prawej, tak jak mówiłam, bliżej czwartku i piątku. Możecie być, drogie byczki, w energii czwórki kielichów. Albo czekacie od dość dawna na jakąś ważną dla Was decyzję i Was to najzwyczajniej w świecie wkurza, bo możecie na to nie mieć wpływu. Albo jesteście trochę bierni i trochę tak yy, macie jakieś wybory, stoicie przed jakimiś wyborami i nie podejmujecie decyzji, bo ten młodzieniec pije czwarty kielich i jest wciąż jakby, znaczy przepraszam, pije kielich jeden, a myśli o trzech innych. Pomyliłam się z inną kartą, kto wie, niech pisze w komentarzu z jaką. No i co, drogie byczki, bierność jest niedobra, yy, mówienie wszystkiego, co nam ślina na język przyniesie również. Yy, nikomu nie życzę, żeby bolał Was w tym tygodniu kręgosłup. Życzę spokojnego, miłego tygodnia. Pozdrawiam.